Jezusa ukrytego
Mam w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć. On się nam daje cały, z nami zamieszkał tu. Dla Jego boskiej chwały życie poświęćmy Mu. Wiarą ukorzyć trzeba zmysły i rozum swój, bo tu już nie ma chleba, to Bóg, to Jezus mój.
O przejrzyste prawe sumienie, które pragnie dobra, modlił się wczoraj papież na mszy świętej w domu świętej Marty. W homilii mówił o działaniu pokusy, za którą kryje się zawsze diabeł. W tych dniach zawirowania, trudności, cierpienia wiele razy ludzie mają możliwość zrobienia takiej lub innej dobrej rzeczy, mówi Ojciec Święty. Ale również nie brakuje i tego, że komuś przyjdzie na myśl zrobienie czegoś niedobrego, wykorzystania tego czasu dla własnej korzyści. Prośmy dziś Pana, aby nam dał prawe, przejrzyste sumienie, które Bóg może oglądać bez zawstydzenia. Odwołując się do Ewangelii Świętego Jana, która mówi o podjęciu przez Sanhedryn decyzji o wyroku śmierci na Jezusa, papież wskazał na proces, który do niego prowadził. Rozpoczęło się od zaniepokojenia kapłanów sytuacją, którą najpierw spowodował Jan Chrzciciel, a potem Jezus. Nie mogli sprostać jego mądrości, a po wskrzeszeniu Łazarza obawiali się, że lud pójdzie za nim i to spowoduje negatywną reakcję Rzymian. Stąd decyzja, aby Jezusa zgładzić.
Ten sposób działania uczonych w Piśmie odpowiada temu, jak działa pokusa w nas, gdyż za nią w sposób oczywisty krył się diabeł, który chciał zniszczyć Jezusa. Pokusa w nas działa więc w następujący sposób. Rozpoczyna się od małej rzeczy, od małego pragnienia, pomysłu, który się rozwija. Potem zaraża innych i w końcu się usprawiedliwia. To są trzy kroki szatańskiej pokusy i trzy kroki, które diabeł zrobił w sposobie uczonego w Piśmie. Rozpoczął od drobnej rzeczy, ale ona się rozwijała, rosła. Potem zaraził nią innych. Stała się faktem i na koniec się usprawiedliwia. Papież wskazał, że po podjęciu decyzji uczeni w Piśmie uspokoili się i rozeszli się do domów. Kiedy bowiem człowiek usprawiedliwia się po popełnieniu grzechu, staje się spokojny, nie obwinia się. Musimy wyrobić sobie umiejętność rozpoznawania tego procesu kuszenia, który na nas, który w nas się dzieje. Tego procesu, który odwraca serce od dobra w stronę zła, który sprawia, że się staczamy. Rzecz, która powoli rozwija się, rośnie, potem zaraża innych i w końcu się usprawiedliwia. Rzadko pojawiają się mocne pokusy. Diabeł jest chytry i wie, jaką obrać drogę, taką samą obrał, aby oskarżyć Jezusa. Kiedy zgrzeszyliśmy, upadliśmy, musimy prosić o przebaczenie naszego Pana. To jest pierwszy krok, który musimy zrobić. A potem powinniśmy zapytać się samych siebie, jak się to stało, że upadłem. Jak rozpoczął się ten proces w mojej duszy. Jak się rozwijał. Kogo w niego wciągnąłem. I wreszcie, jak się to potem usprawiedliwiałem. Życie Jezusa jest dla nas zawsze przykładem. I to, co wydarzyło się w Jego życiu, wydarzy się także i w naszym. Nawet jeżeli jesteśmy w izolacji, to nasza myśl i duch może tę izolację przekraczać dzięki miłości, powiedział też papież w specjalnym przesłaniu opublikowanym w związku z dramatyczną sytuacją, w jakiej znalazły się Włochy i cały świat na początku Wielkiego Tygodnia. Miało ono charakter bezpośredniego, bliskiego spotkania z rodzinami przebywającymi w swoich domach.
Ojciec Święty zwrócił się do dzieci, które nie mogą wychodzić ani uczęszczać do szkoły, oraz do osób samotnych i starszych. Wyraził szczególną bliskość w stosunku do chorych i tych, którzy przeżywają żałobę z powodu śmierci bliskich. Franciszek podkreślił wielkoduszność osób, które narażają się, aby leczyć pandemię oraz zapewnić społeczeństwu podstawowe usługi. Nie zabrakło nawiązania do osób, które znajdują się w trudnej sytuacji finansowej, martwią się o pracę i przyszłość. Papież zwrócił się także do więźniów przeżywających lęk przed epidemią oraz zaniepokojonych losem swoich bliskich. Ze szczególną troską mówił o pozbawionych dachu nad głową, którzy nie mają gdzie się schronić. Ojciec Święty wezwał także do dobrego wykorzystania tego trudnego czasu, aby być hojnym oraz otwartym na pomoc potrzebującym. Zachęcił, aby poszukać przez telefon lub sieć społecznościową osób najbardziej samotnych. Obchodzimy Wielki Tydzień w sposób naprawdę niezwykły, mówił, który ukazuje i streszcza orędzie Ewangelii, czyli bezgranicznej miłości Boga. A w milczeniu naszych miast rozbrzmiewać będzie Ewangelia Paschalna. Apostoł Paweł mówił, Ze za wszystkich umarł po to, aby ci, co żyją, już nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nas umarł i zmartwychwstał. W zmartwychwstałym Jezusie życie zwyciężyło śmierć. Ta wiara paschalna żywi naszą nadzieję. Dzisiaj chciałbym się z nią z wami podzielić, zaznaczył papież. Jest to nadzieja na lepsze czasy, w którym możemy być lepsi, w końcu uwolnieni od zła i od tej pandemii. Jest to nadzieja, na nadzie- a nadzieja nas nie zawodzi. To nie jest iluzja, to jest nadzieja.
Wszechmogący wieczny Boże, bądź pochwalony za świat, który dla nas stworzyłeś i za ludzi, których stawiasz na drodze naszego życia. Dziękujemy za wielkiego rodaka i orędownika w niedolach i nieszczęściach losu, świętego Andrzeja Bobole, którego wywyższyłeś ponad innych za jego wyjątkową wiarę, oddanie i miłość. Dziękujemy za pełne trudów życie patrona Polski, który wskazywał i nadal wskazuje nam drogę rozwoju i wzrastania w Bogu.
Dziś zwracamy się do Ciebie, Boże, z wołaniem, aby trudne doświadczenie epidemii pogłębiło naszą wiarę i miłość oraz wzmocniło wspólnotę rodzinną, religijną i narodową. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Amen.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boży.
Zmiłuj się nad nami.
Syn Odkupicielu świata Boży.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boży.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boży.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju Bobolo.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, wierny naśladowco dobrego pasterza.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, napełniony Duchem Bożym.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, czcicielu niepokalanie poczętej Maryi Panny.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, duchowy synu świętego Ignacego Loyoli.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, miłujący Boga i bliźnich, aż do oddania swego życia.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, w życiu codziennym oddany Bogu i bliźnim.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, zjednoczony z Bogiem przez nieustanną modlitwę.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, wzorze doskonałości chrześcijańskiej.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, apostole Polesia.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, powołany przez Boga do jednoczenia rozdzielonych sióstr i braci.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, gorliwy nauczycielu dzieci i ludzi religijnie zaniedbanych.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, niezachwiany w wierze, mimo gróźb i tortur.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, wytrwały w największych cierpieniach.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, męczenniku za jedność chrześcijan.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, męczenniku i apostole.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, apostołujący po śmierci wędrówką relikwii umęczonego ciała.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, wsławiony przez Boga wielkimi cudami.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, chlubo naszej ojczyzny.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, wielki orędowniku Polski.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, proroku zmartwychwstania Polski po trzecim rozbiorze.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju, nasz wielki patronie.
Módl się za nami.
Abyśmy wszyscy chrześcijanie stanowili jedno, uproś nam u Boga. Abyśmy nigdy od naszej wiary nie odstąpili.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy żadnego grzechu ciężkiego nie popełnili.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy za popełnione winy szczerą pokutę czynili.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy dla naszego zbawienia gorliwie z łaską Bożą współpracowali.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy Bogu wiernie służyli.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy Najświętszą Maryję Pannę jako Matkę miłowali.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy w znoszeniu wszelkich przeciwności wytrwali.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy z Tobą nieustannie Bogu chwałę oddawali.
Uproś nam u Boga.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święty Andrzeju Bobolo.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, Ty przez śmierć umiłowanego Syna Chciałeś zgromadzić rozproszone dzieci. Spraw, abyśmy gorliwie współpracowali z Twoim dziełem, za które oddał życie święty Andrzej Bobola Męczennik. Prosimy o to przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Dzień siódmy nowenny. Święty Andrzeju Bobolo, patronie jedności, za Twoim pośrednictwem zwracamy się do Boga Wszechmogącego o jedność w naszym narodzie, o szczerość i wielkoduszność w zakończeniu waśni i kłótni w rodzinach, miejscach pracy i polityce. Bardzo pragnęłeś, by Polska, by Polski nie rozdzierały podziały religijne, społeczne, polityczne i ekonomiczne. Oddałeś swe życie za Jezusowe pragnienie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili jedno w nas, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. Niech Twoja ofiara i przebaczenie prześladowcom będzie dla nas nauką wznoszenia się ponad ziemskie sprawy. Niech przyniesie nam zrozumienie, że to miłość łączy życie ziemskie i wieczne, że będzie ona wiecznym znakiem w niebie. Święty Andrzeju Bobolo, módl się za nami. Święty Andrzeju Bobolo, oręduj za nami u Boga. Święty Andrzeju Bobolo, oręduj za nami u Boga. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje,
przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. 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 Jezu, ufam Tobie.